Witajcie na terenach zielonych i w Bielańskim Ośrodku Kultury. Dziś zrobimy sobie coś pysznego w terenie. Oczywiście wszystko z darów natury. A potrzebne nam będą do tego krwawnik, bylica łąkowa, babka lancetowata, dziki szczypiorek, przytulia, gwiazdnica. I gdy już znajdziemy sobie fajne, wygodne miejsce w terenie i zgromadzimy wszystkie artykuły, możemy rozpocząć pichcenie. Podkreślę jeszcze, że warto jest wziąć ze sobą wodę do umycia roślinek, odrobinę oleju, nie musi być cała butelka, jakieś menażki, naczynka by się przydały, deska do krojenia, ostry nóż, być może jakaś łyżeczka, no i oczywiście odrobina przypraw. Przydaje się oczywiście także podstawowa znajomość roślin, także mam nadzieję, że wszystkie je, je znacie, albo przynajmniej te kilka podstawowych, z których zrobimy sobie dzisiaj sałatkę. Przede wszystkim myjemy, myjemy roślinki. Wszystkie roślinki musimy umyć dokładnie, chociaż na takich super zielonych łąkach z dala od ludzi wyprowadzających psy i ścieżek zwierzęcych, to po porannej rosie takie rośliny powinny być czyściutkie. Wszystkie te roślinki musimy szatkować. Każda z nich zawiera włókna. E, one będą się nam żuły w zębach, a tego nie chcemy. Chcemy mieć przyjemność z jedzenia. I tak babka lancetowata albo babka zwyczajna w zasadzie nie mają smaku i są takim wypełniaczem, ale bardzo zdrowym wypełniaczem naszej sałatki. Opa, to tutaj.
Teraz tak, to nasza babka zwyczajna. Dalej, krwawnik. No tutaj namoczony wygląda trochę inaczej, ale krwawnik, który wygląda jak naczynko krwionośne, także nie ma specjalnie smaku. Natomiast znów kilka witaminek do nas dochodzi. Zarówno krwawnik, jak i babka mają właściwości antybakteryjne. Dobra. Dodam pysznej gwiazdnicy, uwielbiam ten smaczek i taką soczystość, którą daje ta roślina. Przytulia jest bardzo charakterystyczna w dotyku, bo taka włochata, czuć takie zadziory, które lubią przyczepiać się do ubrania. Trzeba ją poszatkować w drobne kawałki ze względu na włókna, które posiada. Dobra, tu ładnie, czysty kawałeczek. Też czyściutkie. No i najlepsze na koniec, czyli szczypiorek, który, dziki szczypior, który doda charakteru całego, całej sałatce. No to fajnie, mam tutaj już taki komplecik. Co tu mamy jeszcze? Jakieś dobroci to są. To tu możemy wylać. Oczyścimy. I fajnie. Zamykam buteleczkę. I teraz na sałatkę raczej nie biorę dużo materiału, bo to sałatka dla jednej osoby, ale na przykład do jakiegoś obiadu można by zrobić tego znacznie więcej, jeżeli chcemy całą rodzinkę wykarmić. No i drobniutko szatkuję, żeby włókna nie przeszkadzały mi w jedzeniu, a każda z tych roślinek dodaje troszkę potrawie. Czy to smaku, czy to witaminek. Opa. Wystarczy teraz szczypta soli, łyżeczka oleju.
A teraz trzeba to tylko wszystko zmieszać i można rozpocząć jedzenie. <laughs> No to skoro jesteśmy, no to skoro jesteśmy już na terenach zielonych, to i łąkach, no to nieodzownym ich elementem są kwiatuszki. O, i teraz ta sałatka nie wygląda tak źle. No i teraz można sobie usiąść spokojnie pod drzewkiem i delektować się zielenią. I to na wiele sposobów. Niech no sobie tutaj nabiorę sałatkę z kwiatuszkiem. No właśnie o to chodzi. Olej jest niezbędny. Olej jest w ogóle nośnikiem smaków, więc warto go dodać. Jeszcze sałatka jakby troszkę odczekała sobie, mm, to wszystko by przeniknęło. Bo mam tu mm, i ten migdał gwiazdnicy, i ten szczypiorek się przebija. Dobrze, że nie dodałem go za dużo, bo wtedy wszystko byłoby zbyt ostre i on by na pewno dominował w smaku. A w takim, wydaje mi się, że taką, taką ostrość można na przykład dodać do białego serka. O, wziąć kawałek białego serka i dodać biały serek jeszcze sobie do takiej sałatki. Mm, także super. Sól także się przydaje. Ona gdzieś, nie wiem, czy wyciąga smaki. Nie jestem kucharzem. I słabo mi idzie komponowanie w ogóle smaków. I dlatego lubię zieloną kuchnię, bo można sobie tutaj wyjść na łąkę i w zasadzie nazbierać kilka takich znanych roślin. W zasadzie jedna z drugą połączyć. No i wychodzi coś mm, chyba odświeżającego, to jest najlepsze powiedziane, najlepiej powiedziane. Także spacer rodzinny po lesie może się okazać całkiem niezłą przygodą. Tylko weźcie ze sobą kilka artykułów, o których wcześniej wspomniałem. No i oczywiście smacznego. Warto jest oczywiście zmyć po sobie wszystko. Przedstawię wam jeszcze fajny patent, żeby nie tracić za dużo wody. Można delikatnie odkręcić korek tylko i ona sobie powolutku kapie. Łatwo jest wtedy myć rzeczy. Opa.
No i jak już pojedliśmy, warto założyć plecak na plecy i ruszyć w dalszą drogę po przygody. Zachęcam Was do e, odwiedzania natury i poznawania jej w taki trochę inny e, sposób. Pozdrawiam Was, do zobaczenia.